Twoja pomoc może uratować życie osobie z udarem. Top pięć objawów udaru mózgu. Objaw numer jeden jest najczęstszym, a jeżeli nie zadziałamy szybko, utrwali się na zawsze. Większość objawów to ubytki neurologiczne. Ich nagłe wystąpienie jest zawsze wskazaniem do zadzwonienia na sto dwanaście. Tego nie wie prawie nikt. W Polsce aż dziewięćdziesiąt dwa procent przypadków udaru kończy się długofalowymi powikłaniami, w tym śmiercią. Ból głowy. Kłopoty z chodzeniem. Możesz się potknąć lub stracić równowagę. Problemy z widzeniem. Kłopoty z mówieniem i rozumieniem innych. Pomóż, udostępnij. Razem możemy uratować ludzkie życie. Nigdy nie wiesz, kiedy spotka to ciebie lub twoją rodzinę. Liczy się każda minuta. Kluczowym jest szybki kontakt z numerem alarmowym sto dwanaście. Pamiętaj, aby zanotować godzinę wystąpienia objawów. Paraliż lub drętwienie twarzy, rąk lub nóg. Najczęściej dotyczy to tylko jednej strony ciała. Jeżeli masz wątpliwość, czy to udar, czy nie, sto dwanaście. Czy wiesz, że...